Dzień dobry, witajcie w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym, abyśmy sobie porozmawiali o rachunku sumienia. O czymś takim, co niektórym będzie się kojarzyło pewnie z Kościołem katolickim. Ja nie jestem tutaj akurat specjalistą w tej dziedzinie, ale wiem, że robi się w Kościele katolickim przed spowiedzią albo w czasie spowiedzi rachunek sumienia, czyli trzeba się zastanowić nad tym, co się tam źle zrobiło i pewnie wyznaje się grzechy. I wiem, że niektórym może się to nie spodobać, bo właśnie skojarzenie z Kościołem katolickim, jak to w ogóle protestant mówi o rachunku sumienia i będzie zachęcał do rachunku sumienia, a właśnie będę zachęcał, jak to jest. Pamiętajmy oczywiście, że katolicy również wywodzą się od pierwszych chrześcijan i dużo rzeczy tam jest też bardzo dobrych, wciąż jest bardzo dobrych, jeszcze jakieś rzeczy pozostały dobre w Kościele rzymskokatolickim. Dobra, wróćmy do tego rachunku sumienia. To jak powiedziałem, rachunek sumienia, czyli przeliczenie tego, co jest w naszym sumieniu. Sumienie to jest coś takiego, co nam dał Pan Bóg, które nas oskarża, które nam podpowiada, co jest dobre, co jest złe, tak bardzo łopatologicznie już tłumacząc. Ja przez wiele lat byłem handlowcem i jako handlowiec też robiłem sobie rachunek sumienia. Czyli szedłem do klienta, robiłem tam prezentację danego produktu, no i czasami klient kupił, a czasami nie kupił. Nieważne, czy kupił, czy nie kupił, po zakończeniu takiej sprzedaży wracałem i zastanawiałem się i analizowałem to, co ja zrobiłem. Kiedy sprzedałem dany produkt, to starałem się sobie przypomnieć, co wpłynęło właśnie na tego klienta, że kupił ode mnie ten produkt. Czy mógłbym zrobić tą prezentację jeszcze lepiej, żeby na przykład skrócić ją, a może sprzedać też więcej. Kiedy oczywiście nie sprzedałem, również zastanawiałem się, co poszło nie tak, czy to była moja wina, czy może klienta, bo na przykład nie był w ogóle zainteresowany, nie miał pieniędzy. Próbowałem właśnie przeanalizować, czy można było zrobić coś innego, coś zrobić lepiej, ewentualnie nawet kiedy tego nie kupił, czy w tej prezentacji mogłem coś zrobić tak, aby w przyszłości, kiedy na przykład pieniądze się pojawią, żeby do mnie wrócił i żeby właśnie ode mnie kupił. Taki rachunek sumienia sobie właśnie robiłem jako handlowiec. Jak to jest w kwestii życia chrześcijanina, a nie handlowca? Ja uważam, i Biblia to też potwierdza, że my również mamy zastanawiać się nad naszym życiem, że nasze życie Dzisiaj po otrzymaniu zbawienia z całą pewnością zmienia się, ale czy jest coś złego w tym, abyśmy właśnie zastanawiali się, czy możemy przyspieszyć ten proces zmiany, bo mówię tutaj o procesie uświęcenia, nie mówię tutaj o kwestiach usprawiedliwienia, potrzebnych do usprawiedliwienia, bo usprawiedliwienie mamy z wiary przez łaskę, więc to jest sprawa oczywista. Natomiast kiedy już otrzymamy to zbawienie, to usprawiedliwienie, no chcemy podobać się Bogu i Biblia nas do tego też wzywa i wzywa nas do tego, aby właśnie sprawdzać swoje życie, czy ono na pewno idzie w dobrym kierunku, w kierunku Bożym, czy może nie zbaczamy z tej drogi. Podstawą tego zachęcenia chciałbym, żeby był Psalm 139. Bardzo piękny psalm. Wiele osób czyta dwa ostatnie wersety i się nimi zachwyca. Niestety dość często zapominamy o początku tego psalmu. Ja chciałbym właśnie cały psalm dzisiaj przeczytać. Psalm 139, przewodnikowi chóru, psalm Dawidowy. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Ty wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz myśl moją z daleka. Ty wyznaczasz mi drogę i spoczynek. Wiesz dobrze o wszystkich ścieżkach moich, jeszcze bowiem nie ma słowa na języku moim, a Ty, Panie, już znasz je całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie rękę swoją. Zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza, zbyt wzniosła, bym ją pojął. Dokąd ujdę przed duchem Twoim i dokąd przed obliczem Twoim ucieknę? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś, a jeśli przygotuję sobie posłanie w krainie umarłych, i tam jesteś. Gdybym wziął skrzydła rannej zorzy i chciał spocząć na krańcu morza, nawet tam prowadziłaby mnie ręka Twoja, dosięgłaby mnie prawica Twoja. A gdybym rzekł, niech ciemność mnie ukryje i nocą się stanie światło wokoło mnie, to i ciemność nic nie ukryje przed Tobą, a noc jest jasna jak dzień. Ciemność jest dla Ciebie jak światło, bo Ty stworzyłeś nerki moje, ukształtowałeś mnie w łonie matki mojej. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. Cudowne są dzieła Twoje i duszę moją znasz dokładnie. Żadna kość moja nie była ukryta przed Tobą, choć powstałem w ukryciu, utkany w głębiach ziemi. Oczy Twoje widziały czyny moje, w księdze Twej zapisane były wszystkie dni przyszłe, gdy jeszcze żadnego z nich nie było. Jak niezgłębione są dla mnie myśli Twe, Boże, jak wielka jest ich liczba. Gdybym je chciał zliczyć, byłoby ich więcej niż piasku. Gdybym skończył, jeszcze byłbym z Tobą. A gdybyś zechciał, o Boże, zabić bezbożnika, niech odstąpią ode mnie mężowie krwi chciwi. Mówią o Tobie zdradliwie, nadużywają imienia Twego. Czy tych, którzy Cię nienawidzą, Panie, nie masz w nienawiści i nie brzydzę Nie brzydzę się tymi, którzy powstają przeciwko Tobie, nienawidzę ich całą duszą. Stali się wrogami moimi. Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli mojej. I zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. Na końcu właśnie te ostatnie wersety mówią: badaj mnie, Boże, poznaj serce moje, doświadcz mnie i poznaj myśli i zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady. Czy nie ma czegoś właśnie w naszym życiu, co by było złego. Właśnie, Pan Bóg nas stworzył, Pan Bóg jest wszechmogący i On nas cały czas widzi. On zna nawet nasze myśli. On wie, co my powiemy, chociaż myśmy jeszcze tego nie wypowiedzieli. Pan Bóg jest wszechmogący, On po prostu wszystko wie. Nic się przed Nim nie ukryje. Po prostu widzi nas takimi, jakimi jesteśmy, widzi nasz każdy ruch. Po tym oczywiście, jak już należymy do Niego, powinniśmy być, tak kolokwialnie mówiąc, dobrymi ludźmi, ponieważ Pan Bóg z nami jest, Pan Bóg nas cały czas widzi. No i taka jest prawda. Ale czy my pamiętamy o tym, że Pan Bóg z nami jest i cały czas nas widzi? Bardzo długo, przez długi czas, kiedy myślałem, że jestem osobą wierzącą, oczywiście wydawałem się sam sobie w swoich oczach dobry. Natomiast zauważałem, że inni niekoniecznie są tacy dobrzy. I oczywiście ci, co niewierzący, no to ich powiedzmy zostawiałem, bo dla nich to jest tylko i wyłącznie Ewangelia, ale wśród ludzi wierzących w Kościele zauważałem ludzi, którzy no czasami robili takie rzeczy, które chrześcijanie nie powinni robić. Tutaj psalmista mówi, że też widzi bezbożnika i gardzi nim i jest dla niego obrzydzeniem. Łatwo nam zobaczyć innego, jak coś źle robi. Pan Bóg nas widzi i wie, co my robimy. Tylko czy my jesteśmy w stanie sami w siebie wejrzeć? Czy właśnie jesteśmy w stanie zrobić sobie taki rachunek sumienia na koniec dnia, jak to moje życie dzisiaj wyglądało? Czy to, co ja dzisiaj przeżyłem, to naprawdę było na chwałę Boga? Czy wszystko, co zrobiłem w swoim życiu, było na chwałę Boga? A czy może jednak coś się zdarzyło, co nie było do końca godne człowieka, który nazywa się właśnie chrześcijaninem? Psalmista na końcu mówi: badaj mnie, Boże, i pokaż mi, czy ja nie idę drogą zagłady. Piękna modlitwa, prośba o to, aby to, co Bóg widzi, nam pokazał.
Pytanie jest, czy my chcemy naprawdę to zobaczyć. Widzimy innych, porównujemy się do innych i myślimy, że jesteśmy lepsi. Ale jak ważne jest, aby właśnie też myśleć o tym, czy na pewno nam się dzisiaj noga nie potknęła, czy nie upadliśmy w czymś, czy przez ten upadek nie zapomnieliśmy też właśnie Boga przeprosić. Jak łatwo może się zdarzyć tak, że upadniemy, no i sobie trochę poleżymy. Nawet się nie zorientujemy, że zeszliśmy z tej drogi, że jesteśmy już zupełnie na innej drodze, chociaż wydaje nam się, że wszystko dookoła jest takie same. To jest bardzo, bardzo ważne. W życiu chrześcijanina nazywa się to proces uświęcenia, ale w tym procesie uświęcenia, czyli stawaniem się, znowu tak kolokwialnie mówiąc, coraz lepszym, jest ważne to sumienie, w które Bóg nas wyposażył. Ważne jest, abyśmy robili rachunek tego sumienia, a nie zagłuszali sumienie, co bardzo często się niestety zdarza. I tak jak ten psalmista, wołajmy, aby Bóg nam pokazał. On nam oczywiście najczęściej pokazuje to przez Słowo Boże, albo też przez braci i siostry w Chrystusie, właśnie przez Kościół. Ważne jest, abyśmy dokładali właśnie wszelkich starań, aby Bogu się podobać. Bóg chce mieć doskonałe dzieci, idealne dzieci. Pamiętajmy też, że jesteśmy tą oblubienicą przygotowaną na ślub z Nim, więc Bóg chce, aby Jego oblubienica była czysta. Chciejmy się Mu podobać. Ja wiem, że bardzo często słyszy się, Bóg cię kocha takim, jakim jesteś. No nie, Biblia tego nie potwierdza, że Bóg mnie kocha takim, jakim jestem, bo jeżeli żyję w grzechu, to z całą pewnością Bóg tego nie kocha. Drugi list świętego Pawła do Koryntian, 5 rozdział, 9 werset 10 mówią takie słowa. Dlatego też dokładamy starań, żeby niezależnie od tego, czy mieszkamy w ciele, czy jesteśmy poza ciałem, Jemu się podobać, znaczy się Panu Bogu. Albowiem my wszyscy musimy stanąć przed sądem Chrystusowym, aby każdy odebrał zapłatę za uczynki swoje dokonane w ciele, dobre czy złe. Więc i sama Biblia wzywa nas do tego, aby właśnie starać się i podobać się Panu Bogu. I zachęca właśnie do tego rachunku sumienia, aby sprawdzać na koniec dnia, aby nie zostawiać tego na później, tylko robić sobie ten rachunek sumienia. No, możliwe, że coś było nie tak w moim dzisiejszym dniu. Może zrobiłem coś nie tak, może powinienem zrobić coś lepiej. To nie o to chodzi, żeby sobie teraz oskarżać się i mieć jakieś poczucie winy. Po prostu dołóżmy wszelkich starań, aby właśnie podobać się, aby więcej nie popełniać tego błędu, aby zmieniać się, uświęcać, podobać się bardziej Panu Bogu.
Z takimi przemyśleniami o rachunku sumienia nie zapominajmy o tym. To nie jest tylko katolicka rzecz, to jest chrześcijańska rzecz, to jest biblijna rzecz właśnie, aby robić sobie ten rachunek sumienia. Po to nam to sumienie zresztą Pan Bóg dał. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię, zostańcie z Panem Bogiem.